Dzień dobry, witam na szlaku Świętego Jakuba. Ruszam dzisiaj z Lubecka, tutaj za mną widać sanktuarium, bardzo urocze. Teraz zaproszę Was na kilka ujęć właśnie ze środka.
O kościele w Lubecku po raz pierwszy wspomniano już w 1342 roku. W kościele znajdziemy niewielki obraz Matki Boskiej w kształcie medalionu. W 2009 roku w kościele odkryto gotyckie freski z początku XV wieku. W samym centrum znajduje się kompozycja Sądu Ostatecznego z Chrystusem. Przez 3 lata malowidła były poddawane renowacji, a dzisiaj możemy je już podziwiać.
W okolice tutaj góry Świętej Anny przyjechaliśmy już wczoraj. W zasadzie wczoraj miałam pójść ten pierwsze 4-5 godzinek, ale kiedy jechaliśmy, to była taka nawałnica, że po prostu po drodze widzieliśmy powalone drzewa i nie pojedyncze, tylko całe połacie drzew w lesie były powalone. A ja dzisiaj na początek będę szła przez takie miejscowości, no a potem wchodzę w las i tak się troszkę przestraszyłam, <laughs> że jednak nie poszłam wczoraj. No i dzisiaj, kiedy wstałam, też tak patrzyłam, jaka ta pogoda jest, ponieważ znów były zapowiadany taki okres burzowy. No ale póki co jest fajnie, świeci słoneczko. Tam są jakieś takie chmury ciemne, <laughs> ale mam nadzieję, że one sobie idą, <laughs> że to niebo właśnie będzie mi dzisiaj towarzyszyć. Zwłaszcza, że nie jest upalnie, tylko jest tak rzeźko. I wędruję, trasa zapowiada się ciekawie, czytałam sporo, jakie zabytki po drodze, jakie miejscowości, więc będzie i trochę zielono, i będzie też co poopowiadać. Tutaj mamy tabliczkę do domu świętej Franciszki z muszlą, a tutaj mamy opis, kim była święta Franciszka i wyjaśnienie częstochowskiej drogi świętego Jakuba. I znalazłam, tutaj jest właśnie ten dom świętej Franciszki. Troszkę o niej poczytałam. Święta Franciszka zasłynęła z tego, że kiedy się bardzo żarliwie modliła, była bardzo pobożną osobą, miała aż 7 sióstr, pomagała w domu, ponieważ tata wcześniej zmarł. I kiedy się modliła, to doznała olśnienia i po tym olśnieniu z łatwością przyswajała nauki katechizmu i modlitwy, co wcześniej przychodziło jej z trudnością. Z czasem również zaczęli do niej przychodzić ludzie, którzy opowiadali jej o swoich problemach i ona, wysłuchując ich, doznawała kolejnych olśnień, podczas których mówiła słowa, które były zrozumiałe tylko dla osoby, które do niej przyszły.
Jakieś chyba safari mamy na tym urlopie. <laughs> Jakie słodziaki. Jestem zachwycona trasą dzisiejszą, ponieważ jest bardzo ładnie oznaczony szlak. W ogóle nie błądzę. No i teraz chwilka spokoju w lesie. Bardzo ładnie jest oznaczona tutaj droga. Genialnie się wędruje. Troszkę chmury przyszły do mnie, ale póki co nie pada, nie ma burzy, więc się bardzo cieszę. A ja teraz mam około godziny właśnie lasem do miejscowości Żędowice i tam mam nadzieję zobaczyć młyn. Ponoć jest bardzo ciekawy. Nie wiem, dokąd dzisiaj dojdę. Mam nadzieję, że dostrzelę co polskich. No ale zobaczymy, jak mi się będzie szło. Takim celem dużym jest Góra Świętej Anny i potem Opole. W Górze Świętej Anny wchodzę już na drogę Via Regia. O niej opowiem już później, jak już na niej będę.
Jestem w Żędowicach, a to jest młyn Thiel, który po raz pierwszy został wspomniany w XVIII wieku jako ziętek. Przeszedł liczne kataklizmy, takie jak powódź czy pożar, ale szczęśliwie stoi do dziś. Mielenia zboża zaprzestano w 2000 roku. Część zabytkowa jest dostępna dla zwiedzających. Wszystkie maszyny są oryginalne i w tak dobrym stanie, że czasem urządzane są pokazy mielenia zbóż. Obecnie młyn działa jako mała elektrownia wodna. Ważnym wydarzeniem w Żędowicach było doniesienie o objawieniu się tej wizerunku Matki Boskiej 25 lipca 1904 roku. Wizerunek był wyraźnie widoczny na dwóch szybach w starej szkoły podstawowej, a przedstawiał Matkę Boską z dzieciątkiem siedzącym na jej lewej ręce. Dla upamiętnienia tego wydarzenia podczas pielgrzymki do Częstochowy w 1907 roku zakupiono kopię obrazu z wizerunkiem Matki Boskiej Częstochowskiej.
I opuściłam miejscowość Żędowice. Bardzo urocza miejscowość, widać, że władze i mieszkańcy o nią dbają, a ja zmierzam do Jemielnicy i tam zakończę dzisiejszy dzień. Jak nie poziomki, to jagody. Bardzo długo dzisiaj idę. <laughs> Wolno upływają mi kilometry. I już widać mój cel, jeszcze około 2 kilometrów, półtora właściwie zostało mi do Jemielnicy. I dzisiaj zrobiłam około 32 kilometrów. Dziękuję bardzo za dzisiejsze towarzystwo, za obejrzenie filmiku i jutro będę kontynuować. Cześć!